Siema, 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 witam serdecznie na kanale Obstawiamy przy piątku. Oczywiście na początek wielka prośba o zostawienie łapy w górę pod tym filmem i dziękuję za każde kliknięcie, które niewątpliwie pomaga wszystko rozwijać. Do kuponów na dzisiaj, mocnych kuponów na dzisiaj. Przejdziemy sobie za momencik, za chwilę, bo jest promocja powitalna, o której warto powiedzieć. Jeżeli Napoli dzisiaj wygra, a ty sobie za złotówkę w eToto to zagrasz, to dostaniesz 200 na grę we freebecie. I o tej promocji powiem za chwilę, czyli klasyczny blok promocyjny. Jeżeli nie chcecie słuchać tego, informacji o konkursie, zaproszenia do tych wszystkich naszych grup, to sobie przewiję od razu do kuponów. Nie ma najmniejszego problemu, ja zaczynam od promocji. Jest to promocja dostępna dla każdego nowego gracza w eToto. Pierwszy krok, żeby z niej skorzystać, to założenie konta z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Po założeniu konta wpłacasz sobie 5 dych, minimum 5 dych na konto gracza i te 5 dych zapisujecie do promocji, ale tutaj jest informacja, jak teraz widzisz, no możesz sobie zgarnąć od razu podwojenie pierwszego depozytu do 200 zł i jeszcze 20 zł freebeta, jeżeli wpłacisz 200, czyli na przykładzie, jak zawsze, osoby, która chciałaby zgarnąć wszystkie promocje, przychodzi taki gracz, zakłada sobie konto z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, wpłaca 200, otrzymuje dodatkowe 200 na grę i 20 zł we freebecie i też może z tej promocji skorzystać. Z konta depozytowego złotówka na Napoli i czekamy. Jeżeli Napoli wygra, to jeszcze 200 się zgarnia we freebecie na grę w przeciągu 48 godzin, czyli pewnie dodadzą w poniedziałek, ale sprawdzaj sobie, bo masz dobę na wykorzystanie tego freebeta, tych dwóch stówek. Oczywiście można wpłacić 50 i też się zapisać do promocji. To nie ma najmniejszego problemu, nie trzeba 200, ale można zwiększyć sobie od razu budżet na grę. Jeżeli ktoś chciałby skorzystać, no to łopatologicznie odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. Założenie konta w eToto z tego linku, depozyt na minimum 50 zł z pamięcią o tym, że podwajają pierwszy depozyt do 200 zł. No i tyle. Jesteś zapisany do promocji za złotówkę z konta depozytowego. Zagraj sobie Napoli na dzisiaj z Torino. Czyste zwycięstwo po prostu. Jeżeli Napoli wygra, to w przeciągu tam 48 godzin to musisz sobie sprawdzać konto. 200 we freebecie do ciebie wpadają i masz dobę na wykorzystanie tego freebeta. Osoby zainteresowane odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem, tam znajdziecie właśnie link rejestracyjny. Zanim przejdziemy dalej, to zapraszam też do naszej grupy, na naszego Discorda, Instagrama, na dwa nasze pozostałe kanały, Strefa Typów, Strefa Typerów. Wszystkie linki masz w opisie pod tym filmem, czyli taki standard. I lecimy z konkursem, jak zawsze kasa do zgarnięcia, kasa na grę w eToto, klasyczne dwie dychy. Co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? Subskrybować kanał Obstawiamy, łapę w górę tutaj zostawić pod tym filmem, sprawdź sobie, czy kliknąłeś i w komentarzu typujesz dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Barceloną a Majorką. Dopisujesz swój nick gracza z eToto albo maila, jeżeli posługujesz się mailem, to proponuję w ten sposób, bo YouTube czasem te komentarze ukrywa. Typujecie do 21, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez niku gracza na eToto czy tam maila, nie biorą udziału w zabawie. Przechodzimy do meritum tego piątkowego materiału na kanale Obstawiamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i przy piątku 5 kuponów. 5 kuponów stricte na dzisiaj, tym razem bez żadnej taśmy na weekend. Debiuciki dzisiaj, jutro powrót stałej ekipy. Zaczynamy od kuponu Dariusza. Po prostu tysiak.
Tysiak! Tysiak ładowany na czyste zwycięstwa. Jest to grane w Superbecie, więc przy prowadzeniu 2-0, przykładowo, nie? Bo jest Barcelona, Stuttgart, Napoli. Faworyci na dzisiaj wybrani, tysiok rzucony na to, niech się dzieje, wola nieba, nie? Jeżeli któraś z tych ekip, na przykład Barcelona, w 10 minucie będzie prowadziła 2-0, a przegrają 3-2, to i tak jest na zielono, bo w Superbecie funkcjonuje super przewaga, jak drużyna, na którą postawiłeś, prowadzi dwoma golami, no to już jest, jak masz na zwycięstwo, jest zaliczone na zielono. Tutaj, no Barcelona, Stuttgart, Napoli, umówmy się, że ekipy, które są faworytami, ekipy, które grają u siebie, takiego trebla bezpiecznika, można powiedzieć, wymyślił sobie Dariusz, bez żadnych kombinacji, nie? Bez żadnych rożnych, spalonych, fauli, bez overów. Po prostu trzy czyste zwycięstwa. Czasem to, co najprostsze, jest najlepsze i tutaj Darkowi życzę, żeby właśnie tak w tym przypadku było. Propozycja na trzy czyste zwycięstwa od Darka na 3400 zł. Dalej mamy kupon od Przemka i tutaj mamy 3600 do wzięcia, 789 zł i 50 groszy na stawce łącznej, że tak powiem. I mamy trebla. Jest też mecz Napoli, jest brameczka Lewego. Ostatnio w spotkaniu ligowym Lewix nie strzelił, bo Barcelona 0-0 zremisowała z Athletic Bilbao, więc no nie bardzo miał jak strzelić. Barcelona na pewno z dodatkowymi problemami spowodowanymi tymi kontuzjami, nie? To wszyscy doskonale wiemy. Przed 28. kolejką Barcelona na trzecim miejscu, Mallorca na miejscu 15. No jest generalnie to, co przed chwilą mówiłem, ta Barcelona faworytem tutaj, nie? Przemo łapie dosyć ciekawy kurs na Lewixa, bo umówmy się, jest to kurs zachęcający na pewno. Lewy ostatnio w formie, no pomijając ten mecz z Bilbao, gdzie tam za dużo się generalnie nie działo, no to ta dyspozycja siedzi dobra, nie? Do tego mamy rzuty rożne Torino. Torino, które ostatnio bije sporo tych kornerów. Oczywiście mecz wyjazdowy z Napoli. Torino samo ostatnio nabijało 4, 4, 7, 5, 4 kornery. I to też w meczach takich dosyć ciężkich, nie z jakimiś ogórkami, bo oni robili linię overów czy to z Lazio, czy to z Romą, czy to z Fiorentiną, to z mocnymi ekipami, nie? No tutaj z racji tego, że grają na wyjeździe, nie jest to jakaś wielka, wybitna linia, żeby to pokryć. I mamy jedno trafienie Sheffield Wednesday w meczu domowym z Leeds, to jest oczywiście Championship. Ty, powiem ci szczerze, że jak tak sobie spojrzałem na ten mecz, nie? No to okej, ja wiem, że to sytuacja w tabeli to jest jedno, bo Leeds jest na trzecim miejscu, walczy o Premier League, a gospodarze tego meczu są na miejscu przedostatnim, ale jest jedno bardzo mocne ale. Wiesz i wiesz jakie? Oni 4 mecze z rzędu mają zwycięskie. Ty, oni zaczynają walczyć o utrzymanie. Jakby to nie jest niemożliwe, bo bardzo tu duży ścisk jest w tej dolnej części tabeli. 4 ostatnie mecze wygrali, tutaj na własnym terenie z Leeds, po takiej serii passie mają strzelić gola. I to wystarczy Przemkowi, więc mamy znowu ciekawego trebla na dzisiaj. Kolejne kupony to dwa dubelki. Najpierw kupon od Jacka, tutaj 5 stówek ładowane, w minimum jedno trafienie Śląska. Zdaniem bukmacherów underdog, no dlatego, że grają na wyjeździe, ale widzę, że kursy, no nie no, trzymają się w sumie sztywno te kursy. Po prostu Śląsk, to jest w ogóle ciekawe, bo to jest pojedynek pierwszej i drugiej ekipy przed 24. kolejką w Ekstraklasie, nie?
Jaga na drugim miejscu, Śląsk na miejscu pierwszym, Śląsk ostatnio zwycięski z Widzewem 2-1, Jaga ostatnio w lidze porażka z Górnikiem 2-1. No tutaj wystarczy gol underdoga, wystarczy jedna brameczka gości, czyli Śląska Wrocław, żeby tutaj typ od Jacka się zazielenił i mamy overa 1,5 gola w drugiej lidze hiszpańskiej, Huesca z Andorrą. No ciekawy, nie? Ciekawy kurs na tego overka 1,5, ale ja zawsze powtarzam, że te overki 1,5 w drugiej hiszpańskiej, drugiej francuskiej, czasem w drugiej portugalskiej, no mają to do siebie te niższe ligi, że overy 1,5 można złapać po naprawdę ciekawym kursie i to stara się tutaj Jacek łapać. Tak naprawdę 3 gole potrzebuje Jacek, żeby ten kupon był zielony, nie? Trzymamy kciuki. Przedostatni kupon jest od Tymona i to też jest dubelek. 475 tutaj na stawce, 1149, handicap na Galatasaray, 18:00 z Rizesporem na własnym terenie, spotkanie ligowe. No tutaj sytuacja w lidze jest wiadoma i znana pewnie każdemu. Galata, Fenerbahce przed 29. kolejką, 2 punkty różnicy między tymi ekipami. Ciekawostka, 75-73 punkty odpowiednio, trzeci Trabzonspor 46 punktów. Ty, przepaść, nie? Przepaść. Jakby tutaj jest jasne, że między tymi dwoma ekipami rozstrzygnie się walka o mistrzostwo. Już nikim tu nie zagrozi. 30 punktów różnicy prawie. Nie ma szans, nie? No i teraz po prostu chodzi o to, żeby jedni i drudzy się nie potykali, bo jak jeden się potknie, to ten drugi to wykorzysta. Tutaj nawet Tymon nie idzie w czyste zwycięstwo, bo to nie ma sensu z takim kursem. No proponuje nam zakład na to, że Galata wygra minimum 2 golami, nie? Minimum 2 golami mają wygrać z Rizesporem, żeby to się zazieleniło. Plusem dla Galaty jest to, że odpadli z europejskich pucharów ze Spartą Praga i mogą się skupić na lidze, nie? Mogą się skupić na lidze, fajnie, propozycja handicapu i rożne w meczu drugiej Bundesligi. Tutaj mamy spotkanie Fortuny Düsseldorf z HSV. Jeżeli chodzi o rożne, no to tutaj cyferkowo fajnie to wygląda, bo ostatnie mecze Düsseldorfu to 12, 9, 11, 17, 12 rożnych. Za każdym razem ta standardowa linia 8,5 kryta ostatnio. Jeżeli chodzi o gości 16, 10, 2, 17 i 10. Był jeden jakiś tutaj dziwny przypadek, że 2 kornery w meczu były, ale poza tym te 4 spotkania najbardziej świeże też ze standardową linią 8,5 pod overa kryte. Więc coś takiego Tymon proponuje, no i jest kupon od pana Adama. Pan Adam za 1450 zł będzie się starał dzisiaj ugrać 10 220 na 4 typach. Majorka z golem, czyli oczywiście spotkanie wyjazdowe z Barceloną, to o czym gadaliśmy. Można się doszukiwać pozytywów, jeżeli chodzi o ten typ, w tym, że Barcelona jest znowu z kontuzjami, nie? Że gdzieś nie będą mieli pełnego składu. Może ta Majorka, która nie gra wybitnie w tym sezonie, to wykorzysta. Może, nie wiem. Mamy Napoli z podpórą i overem 1,5 gola. W ogóle jest bardzo ciekawy kurs na zwycięstwo Napoli, nie? Okolice 1,90. Napoli, które ostatnio walnęło ten Juventus 2-1. Walnęli Sassuolo na wyjeździe 6-1 w lidze. Wrócił Osimhen, jak ja na niego mówię, i zaczęli grać, nie? No tutaj z podpórą i overem 1,5 gola mamy rzuty rożne Unionu, który gra na wyjeździe właśnie ze Stuttgartem. Union ostatnio 8-4, 2-6-3.
Nie najgorzej te rożne. Plus prócz tego jednego meczu, gdzie tylko dwa kornery dali, to nie najgorzej. No i mamy jeszcze Niceę z remisem i over 1,5 gola. O tej Nicei to nigdzie dzisiaj na kuponach jeszcze nie było. Nicea, która no jest faworytem z Montpellier. Obie ekipy ostatnio słaba dyspozycja, bo Nicea sporo punktów potraciła, nie? To już jest piąte miejsce, Buła zaczął trochę tych bramek puszczać. W 5 ostatnich meczów to 3 porażki, 2 remisy. Jeżeli chodzi o Montpellier, 16 miejsce to prawie miejsce spadkowe. 5 ostatnich meczów, 3 porażki, 1 remis, 1 zwycięstwo. Podobna dyspozycja, na pewno atut własnego boiska po stronie Nicei. No i tutaj też na kuponie podpóra i over 1,5 gola w meczu, nie? No i 10 koła może wrócić. Ty, niech wraca, bo to chciałbym chwalić takie kupony jak najczęściej. Niech wraca, mam nadzieję, że wróci, jeżeli chodzi o kupony stricte na dzisiaj mamy komplet. Przypominam ci, zwycięstwo Napoli, jak tu widzisz, nie? Za złotówkę jest zagrane. To trochę śmieszne, ale to poglądowo. Za złotówkę zagrasz sobie w Etoto i 200 możesz dostać, jeżeli Napoli wygra. Promocja dostępna z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem dla nowych graczy. Jeżeli ktoś nie ma konta na Etoto, może skorzystać. Zakładasz sobie konto z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Wpłacasz minimum 50 zł, ale pamiętaj, teraz ci grafikę wrzucę, możesz wykorzystać promocję powitalną, bo one się łączą, czyli możesz wrzucić sobie maksymalnie 200, dostaniesz kolejne 200 na grę, jeszcze 20 zł za to we freebecie, że wpłaciłeś 200 i tak możesz zagrać za złotówę to Napoli, grasz za złotówę Napoli z konta depozytowego, jeżeli Napoli wygra, to jeszcze 200 we freebecie w przeciągu 48 godzin dostaniesz na konto swoje gracza w Etoto, ale sprawdzaj to, bo od momentu dodania masz dobę na wykorzystanie tych dwóch stówek, nie? Więc tego pilnować. Osoby zainteresowane, pierwszy komentarz pod tym filmem za dzisiaj dziękuję. Trzymamy kciuki za debiuty. Jutro dużo będzie się działo, bo będzie transmisja na żywo, będzie sporo kuponów od ekipy stałej, stałych bywalców, że tak powiem. A na dzisiaj to tyle. Zapraszam do wszystkich naszych grup, na pozostałe kanały, bierz sobie udział w konkursie. Linki do tych grup w opisie pod tym filmem. Dobrego dzionka, trzymajcie się i uśmiechu na twarzy. Jak macie coś pograne, niech się zieleni. Pozdro, elo. Siemanara.